Dzień dobry kochani, witajcie na moim kanale Tarot Moimi Oczami. Ilona Miller z tej strony się kłania. Drodzy Państwo, przychodzę dzisiaj do Państwa z takim czytaniem z kart Tarota <clears throat> oraz z kart emocji. Czy relacja z nim daje Ci zadowolenie, spokój, radość? Zobaczymy, jakie tutaj <clears throat> ta relacja <clears throat> wzbudza w Tobie, w Was te emocje. Zrobimy sobie to czytanie, ten temat na dwie grupy, dwie opcje i żeby już nie przedłużać, to popatrzmy, kochani, zobaczmy. Co dla grupy pierwszej będzie, jaki tutaj rozkład kart się pokaże, tytuł czytania. Czy ta relacja, ta znajomość, ten związek z nim daje Ci zadowolenie, radość, satysfakcję? Popatrzmy sobie. Dla grupy pierwszej wyciągniemy trzy karty. Może po trzy karty. Będzie to niedługie czytanie. I dla grupy drugiej, czy ta relacja z nim, ten związek z nim daje Ci zadowolenie, radość, spokój. Dla grupy drugiej trzy karty. Szybkie czytanie. I popatrzymy sobie, tło czytania. No już się pojawia, ja nie mogę, jakiś konflikt, zaburzenie w relacjach, o co chodzi? No popatrzcie, no ja nie mogę, piątka kielichów, znowu jakieś żale, jakieś niezdecydowanie z powodu oschłości, czy panowania tutaj nad tym żarem, nad tym ogniem. Ktoś tutaj chce sam doznawać jakiegoś szczęścia, są lęki, jakieś spektakularne tutaj sytuacje, zachowania, umizgi, nerwy, wkurzające sytuacje przy domu i w konsekwencji wstrząsy, turbulencje, wiele tajemnic. O, ja nie mogę. Ale zobaczmy. Zobaczmy, co w grupie pierwszej, jeżeli wybrałaś sobie tą grupę kart i pytamy tutaj, czy ta relacja z nim, ten związek z nim, to partnerstwo daje Ci radość, zadowolenie, spełnienie, jakie emocje, dopytamy jeszcze kartami, emocjami. Więc popatrzmy dla grupy pierwszej, o co tutaj chodzi. To Grupa pierwsza, no popatrzmy, no o Jezu, jaka tu jest silna kontrola, <clears throat> ale jest coś w zawieszeniu, tu trzeba zupełnie obrócić energię o 180 stopni, jak to się mówi, spojrzeć zupełnie, zupełnie ktoś jest tutaj niedostępny emocjonalnie, jakieś obsesje, jakieś, no, czy jest zadowolenie, czy jest spełnienie, no raczej nie. Tutaj ten rozkład kart nie przynosi Tobie dobrej energii, dobrego zadowolenia, jakiegoś spełnienia. Tu są jakieś odmienne stany świadomości. Nie wiem, może czekacie na coś, żeby coś ruszyło, żeby coś się wreszcie zadziało z tą relacją. No ale z tych trzech kart można tutaj wywnioskować, że niestety ta relacja, ten związek, zwał jak zwał, to połączenie Twoje z tą osobą, z tym mężczyzną jest po prostu toksyczne, uzależniające, kontrolujące. I raczej tutaj ten ktoś nie jest elastyczny, nie jest otwarty. Może to Ty nie jesteś otwarta, może Ty nie chcesz się otworzyć na tą relację, bo wiesz, jaka ta osoba jest, co ona ze sobą reprezentuje, co ona niesie tutaj w tej relacji, w tym związku. Są tutaj uzależnienia, to tylko od Was samych, drogie panie, zależy, czy się uwolnicie od tego kogoś, bo ta energia płynąca od tej osoby, ona Wam nie służy. Diabeł wiemy, jaki jest, co kryje się. Tutaj są lęki, tutaj są cienie, tutaj jest silna, silna kontrola, prawda? Panowanie nad pewnymi tymi emocjami, aby tutaj też nie... Tu nie ma kielichów. Tu jest bardziej obsesja, silna obsesja. Powiem tak, że grupa pierwsza, jeżeli jesteś tutaj, droga kobieto, i pytasz, czy ta relacja, ten związek daje mi satysfakcję, daje mi zadowolenie bycia z tą osobą. Nie. Nie ma tutaj przepływu emocjonalnego, jest uzależnienie, jedynie jest tutaj cielesność, fizyczność, jest tutaj silne przyciąganie ku tej osobie. Tutaj może poprzez tego diabła czujesz, że jest ci dobrze z tą osobą, z tym mężczyzną. Nie, ale to jest... Diabeł nam mąci, diabeł omamia, diabeł silnie wciąga. No i po prostu zostałaś wciągnięta w tą niekorzystną energię z tym człowiekiem. Być może też wiesz, jaki on jest, Jak zaczęła się wasza znajomość, jak tutaj to wszystko przebiegało i jak obecnie jest. Może też są pewne tutaj sytuacje związane z jakimś oczekiwaniem, nie wiem, może w sprawach finansowych, może jakieś uzależniające tutaj, może jesteś po prostu z tą osobą z powodu finansów, nie wiem, też tak może być, może tutaj coś takiego też się dziać. Ale nic fajnego, nic dobrego, wisielec, diabeł. Odmienne stany patrzenia na życie, na świat, problemy, kłopoty. A czas, powiem tak, przecieka ci przez palce. Tracisz tylko czas, poświęcając energię, dając energię, poświęcając uwagę i dając energię tej osobie. Nie ma tutaj satysfakcji. No niestety tło czytania już pokazało konflikt. Pierwsza karta, piątka buław, kochani, przy kochankach i dużo, dużo żalu, prawda? Wy wiecie, jak sytuacja się ma. Ale zobaczmy jeszcze kartami emocji dla grupy pierwszej, czy ta relacja, ta znajomość, ten związek daje Ci satysfakcję, zadowolenie, radość z tym kimś, z kim jesteś. Popatrzmy. Dla grupy pierwszej tęsknota, tęsknisz za czymś, czujesz się być może osamotniona, za czym tak tęsknisz? Chcesz zwyciężyć, chcesz odnieść sukces, dlatego w tej czwórce denarów być może też nie odpuszczasz, też może liczysz tutaj, że w końcu odniesiesz jakiś sukces. Jesteś ciekawa, co dalej się będzie wydarzać w tej relacji, ponieważ wisielec, on pokazuje jak gdyby takie zawieszenie, co dalej, co dalej. Nic się konkretnego nie dzieje, jest tylko ta obsesja, no wiecie na jakim punkcie, prawda? Ale co dalej? Co dalej? Popatrzmy.
Ojej, i chęć odwetu. Kto tutaj chce wygrać triumf, osiągnąć sukces? Za czym tęsknisz? Co się tu dzieje w tej grupie pierwszej? Kochane panie, dajcie znać, napiszcie w komentarzach, czy czujecie się. No i pokazuje się osamotnienie. No właśnie. Relacja oparta na toksyczności poprzez żądzę diabła i nic poza tym się nie dzieje. Spotkania, które utknęły, powiedziałabym, w alkowie. No i na tym koniec. Być może jest tutaj jakieś to połączenie, ta ekscytacja, ale nic poza tym, kochani. Tak dla grupy pierwszej mi się tutaj pokazuje. Niestety ta relacja, ta znajomość nie przynosi Ci konkretnej satysfakcji, zadowolenia, radości. Popatrzmy sobie zatem dla grupy drugiej, czy ta relacja z tym człowiekiem, z nim, czy przynosi Ci <clears throat> zadowolenie, czy daje Ci spełnienie, niesie Ci radość. Gdzie w tle czytania pokazuje się piątka buław, kochankowie, piątka kielichów, dwa miecze, król mieczy, król buław, dziewiątka kielichów, dziewiątka mieczy, paź buław, paź kielichów, rycerz mieczy, czwórka buław, karta wieży. Ciężkie energie, ciężkie sytuacje, ale zobaczmy, odkryjmy, czy ta relacja z nim w grupie drugiej sprawia Ci radość, niesie Ci przyjemność, zadowolenie, czy jesteś usatysfakcjonowana z tej relacji. No kochani, powiedziałabym tak, tu już jest troszeczkę lepiej. Tu jest troszeczkę lepiej, ponieważ pokazuje się dziewiątka denarów, dwa denary i as denarów. Może każde z Was <clears throat> nie jesteście jak gdyby połączeni węzłem małżeńskim tutaj, bo dziewiątka denarów, ona pokazuje, że każdy z Was jest singlem, żyjecie tutaj sobie każdy z Was osobno i próbujecie złapać jak gdyby balans, równowagę w tych emocjach. Dajecie sobie tutaj jakąś kolejną szansę. Być może w grupie drugiej były jakieś rozmowy, jakieś dyskusje po pewnych niekorzystnych sytuacjach, przy konfliktach, przy jakimś żalu, coś, co się wydarzyło wcześniej, dajecie sobie tutaj kolejną szansę. Być może osoby, które są w grupie Drugiej zależy Wam na tym kimś, chcecie być z tą osobą, z tym człowiekiem. Może nie do końca daje Wam satysfakcję, zadowolenie, bo wręcz odnoszę takie wrażenie, że wiele, wiele razy wytrącała Was ta osoba z równowagi. Traciłyście zupełnie ten balans. Musiałyście, drogie panie, przywracać tą, przywoływać, wracać do tej swojej energii, prawda, tam ją jak gdyby złapać tą, jak mówię, tą równowagę w tej dwójce denarów. No i oczywiście powiem tak, że to Wy, drogie panie, dawałyście tą szansę <clears throat> tutaj tej osobie. Były tu jakieś niekorzystne sytuacje, ale powiem tak, że coś jest tutaj w tej grupie drugiej takiego, że tak jakbyście się do siebie przyciągali. Być może każdy z Was chce być na swój sposób wolny, robić co chce. Może nie jesteście niby razem, ale niewystarczająco <clears throat> tak związani, tak powiązani, żeby stworzyć taki naprawdę związek prawdziwy, żeby razem tutaj spędzać więcej tego czasu. Nie wiem, ktoś tutaj być może, nie wiem, które z Was jest uzależnione od finansów, od dobrobytu, od otaczania się pięknym, od gromadzeniem tych środków, prawda, finansowych. Tutaj coś takiego mi się pokazuje w grupie drugiej. Ale powiem tak, czy satysfakcja jest? Może i jest jakaś na swój sposób. Każdy z nas inaczej odczuwa te emocje, tą satysfakcję, to szczęście, wchodząc w relację z drugim człowiekiem. To zależy też od tego, co inni postrzegają, inne osoby, jak każdy z nas widzi szczęście, zadowolenie, co daje nam, prawda, to spełnienie. Ale są tutaj, powiem, są tutaj ogromne możliwości. Jest tutaj potencjał w tej grupie drugiej, jak gdyby na osiągnięcie tego szczęścia, pełni tych wartości. Być może jakby dorzucić tutaj jednego denara do tej dziewiątki denarów, byłoby to 10 denarów, prawda? Czy wykorzystasz tą szansę? Czy on okaże tutaj ta osoba jakieś wykaże się chęcią współpracy w tej relacji, w tym związku, bo pamiętajmy, bycie w związku, w relacji to nie jest sobie od tak bycie, to jest ciężka praca. To obie strony muszą tutaj od siebie dawać porówno. Jeżeli jedna strona tylko zabiega, a druga bierze i korzysta, no to jest tutaj już niestety powstaje problem, konflikt. Tu jest potrzeba złapania równowagi. Widzę tutaj w tej dwójce denarów coś takiego mi się pokazuje. Jest szansa, jest możliwość, a co będzie dalej, to, kochani, czas pokaże. Co się wydarzy dalej, czy tutaj po prostu w tym asie denarów ten ktoś, ta osoba, ten mężczyzna po prostu pochwyci tego denara i zorientuje się i wykorzysta ten moment, że trafiło się ślepej kurze ziarno, ja to zawsze mówię, będąc w relacji z wami. Ten mężczyzna, ten ktoś, on po prostu zaburza wam równowagę i energię. Ale zobaczmy. Zobaczmy jeszcze, jak tutaj karty emocji określą tutaj dla grupy drugiej, czy ta relacja, ten związek, to partnerstwo daje wam satysfakcję, zadowolenie, radość. Wstyd. Ktoś tutaj się wstydził czegoś. Zgoda. Była były jakieś tutaj problemy, konflikty. Być może od strony tej drugiej strony tego mężczyzny, ale to ty wyciągnęłaś rękę na zgodę, zadbałaś tutaj, zawalczyłaś o tą relację. Karta bólu się pokazuje, ponieważ może to ty odczuwałaś tutaj ten ból. Pożądanie. Jest pomiędzy wami silne, silne pożądanie, silne przyciąganie, ale też jest i niezadowolenie. No właśnie, mieszana energia, Mieszane uczucia, emocje, konflikt, kochankowie, piątka kielichów, pewien dylemat i tak dalej, i tak dalej, kochani. No cóż, taka energia w grupie drugiej mi się tu pokazała. Czy ta relacja sprawia Ci radość, przyjemność, zadowolenie, satysfakcję? Kochani, to tyle, takie czytanie w tym nagraniu. Jeżeli spodobało Ci się, zostaw komentarz, zasubskrybuj, jeżeli jeszcze tego nie robiłaś, będę Ci za to bardzo wdzięczna. Daj łapkę w górę. No i dziękuję pięknie za poświęcony czas, za oglądanie mojego tutaj kanału, moich filmików. Dziękuję pięknie, pozdrawiam serdecznie i do kolejnego usłyszenia.